Tego, że to jest też pomiędzy taki...
Jestem Piotreko i ty.
Czuwaj, witam w, kurde, następnym odcinku z bazy, a nawet nie, nie do końca z bazy, ale można tak powiedzieć też. My się znajdujemy tak jakby w okolicy bazy. W dzisiejszym odcinku, w sumie dzisiaj będzie taki kolejny luźny odcinek i kolejny, kurde, odcinek sam, kur... Miało być już, miał być już odcinek z Karolem i na szczęście będzie, ale nie dzisiaj jeszcze, bo dzisiaj jest obe-, na obecną chwilę jest chyba trzynasty, trzynasty chyba lutego. Jeśli chodzi o trzynasty luty, pochwała, patrzcie jaka ładna pogoda. Jeszcze nie żeby coś, ale nie za bardzo lubię zimę, więc dla mnie to nie jest jakiś minus. W ogóle zauważyłem, że pod ostatnimi jakimiś trzy laty zimy są bardzo krótkie. Luty, pamiętam, dwa lata temu, to dosłownie rozpoczął się luty i już słońce wychodziło, więc, więc nie wiem za bardzo o co chodzi. Tak jak mówiłem, ziemianka chyba, albo mówiłem to, że trzeba, że będziemy musieli zakopać ziemiankę i ją przenieść tam, albo gdzieś tu, albo jeszcze tam dalej, albo jeszcze gdzieś. Nie wiem szczerze. Tak więc, no jeszcze chwilę. Ogólnie w dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie do takiego pewnego miejsca, yy, takiej, takiej jakby ziemianki sprzed lat. Ja trochę o niej powiem już tak na starcie. Ogólnie jeszcze jakieś, liczmy od rozpoczęcia kanału, to było gdzieś dwa lub trzy lata. Nawet trzy może. Gdzieś dwa tysiące siedemnasty, szesnasty strzelam. To był to rok, w którym to był chyba, albo nawet dwa tysiące piętnasty mi się wydaje. To było naprawdę dawno, ale no jeżeli dwa tysiące piętnasty to gdzieś cztery lata od rozpoczęcia, czyli na pewno już nieaktualny dawno. Tak jak wiecie, w każdym, w każdej wsi, mieście ogólnie są starsi chłopcy, którzy zostawili po sobie jakieś dzieje i zostawili ziemiankę, do której chciałem iść już w pewnym odcinku. Dzisiaj jest ładny dzień, więc sobie tam pójdziemy. A mowa tutaj o takiej naprawdę już takiej dorodnej ziemiance, takiej trochę, wię-, trochę większej niż my robiliśmy. No powiem szczerze, ta nasza ziemianka w tej bazie u Piotrka, Dzwony, wbijajcie na kanał, była już dosyć spora, ale nie aż tak duża jak to, co za chwilę zobaczycie, ponieważ ja sobie muszę iść trochę dystans, tak więc chyba całego tutaj tego nie będę nagrywał, tak czy siak, ale sobie pokażę i właśnie poopowiadam.
No trudno, muszę, muszę przejść przez czyjeś pole. Mam nadzieję, że tam akurat nie patrzy. Tam jakaś ambona w ogóle. I tam też chyba jest. Kurde, ale ja tu widoczny jestem, co jest? Ja sobie przejdę tak szybko, bo chciałbym właśnie pokazać, chciałbym właśnie pokazać, jak to tam jest. Są też druty, więc w sensie one chyba nie są pod napięciem, bo za wcześnie jest, żeby były w ogóle pod napięciem. Kopyta, nie. Widać, że tu chodzą dziki. Nie, dziki mają kopyta, nie wiem. Nie wiem nawet. Yy, one nie są pod napięciem. Ech. Kurde, szczerze, szybko tutaj przeszedłem. Dosyć szybko tutaj przeszedłem. Mm, to będzie gdzieś tutaj. Więc co? Widzimy się za chwilę. Ale mam długie włosy, w ogóle muszę iść do fryzjera. Kogo to zresztą obchodzi. Teraz kurczę, jest jeszcze jeden problem. Bo ja nie pamiętam, gdzie to było. Czy to było gdzieś tutaj? Czy gdzie to było? Na początku może pójdę tam, bo to jest albo tu, albo tamtym rządku, bo tu są takie jakby działki, jestem na czymś teraz polu. Ale jak tam chodzę, to chyba nic złego. Chyba nie tu, ale się upewnię. Och, muszę się upewnić, ponieważ ja sam nawet, widzicie, jestem taki mazgaj, że ani sam nie wiem, gdzie jestem. Księżyc już widać. Nie wiem, czy widzieliście. Nie mam pojęcia. No, albo zresztą coś idzie? Zresztą możliwe, że to jest tu, bo z tego co pamiętam, to tamte miejsce nie było aż tak zarośnięte, więc to będzie jakaś tutaj, tak. Tu jest mój las. Dosłownie nie jest on aż tak daleko, kurde. Ja się dalej nie oddalam zbyt dużo. Dobra, chyba widzimy się za chwilę. Chyba będziemy musieli zejść na tamten rządek. Tam kolejna ambona. Na niej, obok niej chyba nawet nagrywaliśmy życzenia wesołych świąt. Chyba dochodzę do celu, bo te miejsce mi się takie jakieś znajome wydaje. Tak, to będzie kiedyś tutaj, tak więc za chwilę was poinformuję. Możliwe, że ja już to minąłem, ale sobie się upewnię w sumie. No, jednak nie. Jednak szedłem dobrze. I takim oto sposobem dochodzimy do starożytnej. To, co teraz zobaczycie, to jest prawdopodobnie nawet nie nasze, ale prawdopodobnie jedno z największych dzieł na tym kanale, jakie były, ponieważ to nie jest nasze dzieło. A mowa tu o tym.
Jest to bardzo, bardzo, bardzo stara ziemianka. No, bar-, no bardzo. Nie wiem, ile ona może mieć. Z, uznajmy, byłoby to może jakieś właśnie sześć, pięć lat. Nie no, z sześć może. Bardzo stara. Tutaj dużo przed rozpoczęciem. Ja tam jeszcze dzidzi byłem. Nie no, nie no, może nie dzidzi, ale po prostu byłem, no, taki ciulik jeszcze. Tutaj, jak możecie zobaczyć, pozostałości, ale kurde, to się dobrze zachowało nawet, tylko kurczę, właśnie to ma dosyć smutną historię. Nie, że ktoś tu zginął, nie, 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 nie o to chodzi. Ona nie jest aż tak smutna, <laughs> ale chodzi między innymi o to, że... Ładnie? Zostawcie łapkę. Nie no, nie będę się aż tak promował. Chodzi o to, że... O, dzwony biją. Chodzi o to, że po prostu tutaj, nie wiem, ile ich tu budował. Uznajmy gdzieś z dziesięciu oczywiście. Nie mogło zabraknąć gościa, który nic nie robił i wszystko komentował. Ale, ale mowa tutaj o tym, że kiedy budowano tę ziemiankę, to tak naprawdę jeszcze ludzie, którzy ją tutaj robili, czyli gdzieś może w moim wieku wtedy byli, może nawet trochę starsi, nie zdawali sobie sprawy, nie zdawali sobie sprawy, że to nie jest ich, nawet nie, że ich, ale że to nie jest w ogóle, no tak, że to nie jest ich pole. I przyjechał tutaj właściciel tego pola i no, co prawda może teoretycznie zrobił dobrze, ponieważ no, tak jakby bronił swojego, swojego terytorium, tak, walka o terytorium, no trochę tak w sumie. Ale z-, praktycznie zrobił największe świństwo, jakie można było zrobić i uwaga, wysypał tutaj swoje śmieci, kurde, do tego dołu, tak. To jest właśnie ta smutna historia. Nie wiem, ja tego tam widać, coś tam chyba nie widać. Ogólnie się to nawet zachowało dobrze, jakby tutaj posprzątać, to nie było takie, y, takie płytkie, jak jest tu, to było, jakbym tak trochę w to poskakał, to bym może i się nawet gdzieś jeszcze dokopał. Poczekajcie, za, za tą... Nie, nic. O kurde! Nic szczególnego tu raczej nie ma, ale wydaje się ciekawe. Ogólnie jeszcze jedno, ponieważ to nie wszystko. Ta drabina, ona by mogłaby... O kurde, ale się w nią zaplątałem. Ona może jest i w dobrym sta-, o kurde. Ona może i jest w dobrym stanie, ale się boję, że ona będzie spróchniała. Nawet ma gwoździe. Ona jest tak jakby teraz... O, strzela. To nie będzie za dobre. To nie będzie dobre. Słyszycie? Na pewno sobie tego nie zagospodarujemy, bo to, no, tak jak mówiłem, nie jest nasze pole. A po drugie, to jest w takim miejscu jak, kurde, yy, To jest w takim miejscu jak moja baza, czyli nawet nie chodzi o to, że przy domu, ale w takiej, takim lesie sosnowym, w takim lesie to... Kurde, zimno. W takim lesie to ani nie ma co budować, bo z tego nic nigdy nie będzie, więc... No tak średnio bym powiedział. I co? Jeszcze jedno w sumie. Jak możecie zobaczyć, jak jest tutaj podłoże i w ogóle, to tutaj jest taka górka. To jest na takim jakby wzniesieniu to tutaj. A sam, pamiętam, to wyglądało tak, że... A mianowicie, to ten dół tutaj miał w ogóle z dwa i pół metra, załóżmy. No problem byłby, jakby ktoś, jakby to się miało, jakby to się zarwało, no to wtedy już może by było trochę dupa, ale pomijając, to pewnie było w ogóle zrobione przez tutaj w ogóle tą wykopaną ziemię, tak, tak sugeruję. Mm, tak spekuluję, że właśnie to tak jakoś było. I na tym były belki. One były tak właśnie położone, żeby był dach. I co ciekawe, na tym dachu był mech i trawa. Tutaj takie bardzo widać survivalowe. Był właśnie na nim mech i trawa. Może nawet tutaj jakieś liny są, jakieś pozostałości. Nie chcę tutaj też za bardzo nic... O. I to jest chyba nawet przywiertane. Tak, to jest przywiertane, w sensie przybite. Tak, to jest przybite. No tamto, tamto nie, ale to, to jest przybite. Drzewa się kiwiają. Właśnie tak wyglądał ten, yy, yy, właśnie ten projekt. Czy m-, zrobimy coś podobnego? Szczerze nie wiem, ponieważ no to by było, to jest masa z tym roboty. Mamy też plan, bo ogólnie być może nawet odcinek pojawi się jutro, w sensie nie pojawi się jutro na pewno, bo dzisiaj zakładam trzydziesty trzynasty luty. Jutro poniedziałek. Mamy ferie, więc w sumie możemy też dużo nagrywać. Ja też nie chcę za bardzo Karolowi, wiecie, czasu zabierać. Ale yy, właśnie przez ten czas możemy coś nagrać i mamy też plan, żeby zrobić taką nową bazę, a mianowicie znaleźliśmy taki fajny teren, taki pagórkowaty, yy, na obrzeżach takiej wsi jakby, nie naszej, z-, już wam mówię. I tam jest doskonałe wręcz miejsce na jakąś ziemiankę, na coś w tym stylu. To ma naprawdę potencjał duży. Tak więc na pewno się coś w przyszłości tam pojawi. Czy zrobimy coś podobnego do tego? Powiem wam raczej nie, ponieważ ogólnie z ziemiankami już jest u nas taki problem, że zawsze mamy pecha. Musieliśmy trzy, musieliśmy się wymeldować z trzech ziemianek. Z tej, co jest tam, to, to w naszej bazie, tej obecnej, bo musimy ją niestety zakopać i odcinek będzie nowa ziemianka. Kto nie oglądał, proszę obejrzeć, polecam. I kurde, jeszcze jedno, jeszcze jeden problem, a mianowicie chodzi o to, że trzeba będzie się wymeldować. Nie było problemu, to już powiedziałem. Po prostu musieliśmy się wymeldować jeszcze z-, od Piotrka Dzwony oraz z jeszcze naszej najstarszej. No roboty w uj. Uj, uj, uj roboty było, no ale na marne niestety. Ech, no cóż, tak się to dzieje. Ziemianek raczej już chyba budować nie będziemy, bo naprawdę to nie jest na, to jest na nasz niefart, tak szczerze. Tak więc co?
Z mojej strony to by było wszystko. Chciałem pokazać takie bardzo ciekawe miejsce, takie już trochę historyczne. O ile to tak mogę nazwać. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli odcinek się spodobał, możecie zostawić łapkę. Jeżeli się wam spodobał, jeżeli się wam spodobała sama ziemianka, zostawcie łapkę. Pozdro i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, pa i widzimy się jeszcze w tym tygo- w przyszłym tygodniu. Na razie. Aha.